Dzień dobry. Dzisiaj mamy tą przyjemność witać się z Wami z Suchego Lasu i chcemy Wam zaprezentować bardzo atrakcyjną nieruchomość na sprzedaż. I jest to dom, dość spory dom, ale równocześnie bardzo kompaktowy i myślę, że wystarczający dla niejednej rodziny. Jest to dom, tak jak mówiłam, w Suchym Lesie na ulicy. Nie wiem, jak dobrze znacie tą lokalizację, ale jesteśmy bardzo blisko rezerwatu Meteoryt i wielu terenów zielonych. Przepiękne lasy macie na wyciągnięcie ręki. Jak widzicie, dom posiada kominek. Praktyczny, nie za duży, nie za mały ogród, także jeżeli nie jesteście fanami dużego, dużego ogrodu czy dużej przestrzeni, to Wam się spodoba, chociaż naprawdę, jak dla mnie, jest dużo wystarczająco miejsca. Proszę. Tutaj macie salon, a tu jest ukryty garaż, również z pomieszczeniem gospodarczym, gdzie znajduje się piec gazowy, jak również umywalka, czyli coś świetne po spacerze z psem, możecie tam zostawić płaszcz. Więcej ogrodu jest pokazane na, na innych ujęciach, które, które były nagrywane za pomocą drona. Także pewnie Wam tutaj wpleciemy w ten film. Chodźcie, pokażę Wam resztę dołu. Nadmienię, że przestrzeń całego dołu jest w stylu open space, czyli bardzo otwarta przestrzeń. Właściciele też zadbali, żeby ją bardziej otworzyć. Ta część wypoczynkowa ma około trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Piękne schody. Na lewo mamy wejście do garażu i do pomieszczenia gospodarczego. Na prawo jest wejście do domu, jak również praktyczna łazienka. I ta łazienka ma prysznic. Spora, wygodna, duży, przestronny hol.
Naprzeciwko mnie są drzwi, które prowadzą do, do biura, którego Wam dzisiaj nie pokażemy, ale zapraszamy serdecznie na prezentację. Jest to przestrzeń biurowa, może to być gabinet czy pracownia i w tym przypadku to pomieszczenie ma ponad jedenaście metrów kwadratowych, jest w kwadracie, także bardzo ustawne. No i serce każdego domu, czyli kuchnia. Duża, przestronna i bardzo rodzinna. Zobaczcie, jaki duży stół się tutaj mieści, że całą rodziną można zjeść e, posiłek. Spójrzcie z tej perspektywy. Piękna, otwarta przestrzeń. I nie wiem, czy zauważyliście, ale nikt Wam nie zagląda do okien. Tutaj jest duży żywopłot. Tu macie ogród. Jedynie to okno jest od ulicy, ale też e, właściwie nie widać sąsiadów, bo sąsiad e, ma też e, nasadzone drzewka, w tym wypadku tuje. Zapraszam Was teraz na górę, bo też jest e, bardzo ciekawa tam przestrzeń. Jak widzicie, piętro to tak jakby przepiękny balkon w tym domu. Ten korytarz ma długość ponad sześć metrów i po prawej stronie znajduje się, tutaj jest łazienka, garderoba i dwa pokoje na końcu korytarza. Nie pokażę Wam wszystkich pomieszczeń, bo właściciele chcą zachować prywatność, ale zobaczycie je podczas wizyty w tym domu.
Piękne miejsce na biblioteczkę, a nawet na, na biurko, tak? Gdyby ktoś z Was musiał pracować zdalnie, a potrzebowałby więcej pokoi dla dzieci, to myślę, że tutaj fajną przestrzeń też można stworzyć, ale biblioteczka jest bardzo praktyczna. Wchodzimy do największego pokoju, który znajduje się na piętrze. Jest to pokój o powierzchni około dwudziestu sześciu metrów kwadratowych. Mówimy tutaj o powierzchni użytkowej, bo jak widzicie są skosy, ale te skosy są bardzo wysokie i ja, która mam <laughs> metr sześćdziesiąt, z łatwością się właściwie mieszczę pod każdym z nich. Bardzo duża przestrzeń, praktyczna. Macie dwa okna. Jeżeli zastanawiacie się, co to jest ta srebrna rura, to jest to rura od kominka. Myślę, że jest bardzo ciekawie zaaranżowana przez właścicieli, jak również dodatkowy plus, ona daje też ciepło. Dzisiaj specjalnie dla Was rozpaliliśmy kominek i naprawdę czuć, jak to ciepło jest fajnie rozprowadzane po całym domu. Myślę, że to będzie bardzo fajna, fajna sypialnia dla, dla rodziców, a może pokój i bawialnia dla dzieci. Pokażę Wam łazienkę. Ta łazienka jest z wanną. Też jest dobrych rozmiarów. Spójrzcie. Dwa stanowiska. Wasza ulubiona pani pośrednik. A co? Jest tu miejsce na toaletę, na bidet, także dla rodziny coś, co rozwiązuje problemy kolejek do łazienki. I tutaj na prawo, naprzeciwko wejścia na, na piętro znajduje się garderoba. Ona ma powierzchnię około sześciu metrów kwadratowych. I tutaj są dwa pokoje. Był to pierwotnie jeden duży, ale zostały wydzielone dwa pokoje o powierzchni dwunastu metrów. One też mają skosy, ale te skosy są naprawdę dosyć szerokie, więc można spokojnie się, wysokie, można się zmieścić.
Cały dom ma powierzchnię, em, łącznie z garażem i z pomieszczeniem gospodarczym ma powierzchnię około stu siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Przed domem macie, e, też, e, dwa miejsca parkingowe. Spokojna okolica. Doskonały dojazd do Poznania. Naprawdę, bardzo szybko się jedzie. Cóż mi zostało? Zapraszam Was serdecznie na prezentację tego domu. Spotkajmy się tutaj, a sami przekonacie się, że naprawdę warto rozważyć zakup tej nieruchomości. Tymczasem życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, pa!